Siema elo, witam was po krótkiej, po w chuj długiej przerwie i widzimy się na pulpicie. Mianowicie chcę wam przedstawić launcher LOLa. Oczywiście nie ten, bo ten jest podstawowy, ten jest całkiem zwykły. Natomiast Riot pozwolił mi przetestować, być testerem ich launchera Alpha. Tak on wygląda, taka ikona. Odpalmy sobie go teraz. I wszystko po kolei mam zamiar pokazać. Jest on moim zdaniem zajebisty. Jednym słowem. Mm. To oczywiście nie jest wina launchera, tylko mojego upośledzonego komputera. Bo gdy nagrywam e, wybrany fragment pulpitu i uruchamiam tą grę, to tak się właśnie dzieje. Niestety. Albo istety. Jak się załaduje, to wam pokażę. Może kiedyś się załaduje. Normalnie ładuje się szybciej. No kurwa. O jest, wreszcie. No, tutaj też się zmieniło sporo, nie? Nie jest to jakoś mega odpicowane, aczkolwiek to fajnie wygląda. Oczywiście to jest animacja włączona, ale mogę ją wyłączyć, jeżeli ktoś chce sobie popatrzeć. To nie ma problemu. Aczkolwiek ja lubię być przy wyłączonej. Zalogujmy się. No właśnie, tu jest jeszcze takie coś jak zmiana oczywiście regionu i języka. E, takie typowe potrzebne rzeczy. Czyli nie pamiętam nazwy użytkownika, hasła i stwórz konto. No i gitara, logujemy się. Zaraz będziemy na stronie głównej. Stronie głównej będziemy. Ja, ale to zdobyłem nie teraz, tylko rundę wcześniej. W sensie grę wcześniej. Bo próbowałem już to nagrać, teraz nagrywam to trzeci raz z tego względu, że raz nie nagrał się dokładnie obraz tak jak chciałem, a drugi raz nagrał się dźwięk w ogóle. Więc nagrywam to po raz trzeci i mam kurwa nadzieję, że się wszystko nagra, bo jak nie, to sobie włożę chuja w blender. Normalnie. Dobra, mniejsza z tym. No i tak to wygląda, tak wygląda strona główna, prawda? Zacznijmy może odtąd. Tutaj mamy zgłoś problem. Jeżeli się testuje, nie wiem czy to będzie później już, jeżeli nie będziemy tego testować. Ale jeżeli się testuje, to na pewno to jest, jest to tu. Tutaj mamy taki dymek, jest to czat. Jest to czat. Pyk.
Tak wygląda czat. Są, jest większość wiadomości, zapisują się wiadomości, o to chodzi. Ale z tego co zauważyłem, jak skrzyżykowałem, ziksowałem tę pewną osobę, to była po prostu ostatnia wiadomość z ostatniego dnia. Więc nie wiem do końca jak to działa, aczkolwiek tak jest. I możemy oczywiście kliknąć na jakąś osobę i też, też właśnie e, możemy do niej pisać, prawda? Jeżeli ksujemy, no to wtedy ta osoba zostanie stąd wywalona, ale możemy dalej do niej pisać, klikając po prostu. E, tak, tak to wygląda. No tutaj jest to co zawsze na stronie głównej, czyli takie informacje. Znajomi, listy się nie da schować ani ukryć. Próbowałem wszelkie sposoby i w sumie mi to nie przeszkadza, spoczko to wygląda. E, tutaj mamy dodaj znajomego, dodaj folder, czyli e, takie coś, jak ja tutaj mam, gramy sobie. Osoby, z którymi najczęściej gram, tutaj mam. Mm, tak to wygląda. No i ustawienia takie typowe, czyli filtrowanie alfabetyczne i tak dalej, i tak dalej, prawda? Nie chcę zmieniać tego. No i oczywiście wyszukiwanie znajomych. To po... Mam na przykład zaadoptowany. Lol. <clears throat> Mniejsza. No i tak to wygląda czat. Tak, klikając oczywiście na online możemy sobie zmienić na cokolwiek, na przykład e, mm, muszę się zastanowić nad tym, to musi być coś sensownego. Yy, musi być jakiś taki chwytający tekst, taki przyciągający uwagę. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie. E, napiszmy może. No i teraz ludzie zamiast online, tak jak jest na przykład tutaj, będą widzieć Team z wodogłowiem. Klikając oczywiście ten zielony przycisk zmieniamy na zaraz wracam albo na online. Klikając na profilowe oczywiście zmieniamy profilowe. To jest wiadome. To też fajnie wygląda, ładnie wygląda. Tutaj mamy R P, P Z. Tutaj oczywiście mamy błędy, które są aktualnie spowodowane, tak jak na przykład były ostatnio błędy z, e, jak to się nazywa? Z grupami czatu, z grupami, z pokojami. E, tych grup dalej nie odnalazłem, nie wiem, nie wiem gdzie, gdzie są grupy, szczerze mówiąc, e, w sensie te no, drużyny, czy jak to się nazywało.
Nie znalazłem tego jeszcze, aczkolwiek będę szukał. Może jest gdzieś, a ja nie widzę. Rotacja darmowych bohaterów. No jak na to klikniemy, to mamy po prostu pokazaną rotację. Tego pokazywać nie będę, no bo to jest zwykłe. E, tutaj mamy opis alfa i opis patcha. Tutaj mamy po kliknięciu w alfa oczywiście możemy zrobić no to, co jest zazwyczaj w alfach lub betach, czyli powiedz, powiedz nam, co o tym sądzisz. Zajebiste! Zgłoś błędy. Gram od dwóch albo od trzech dni na tym launcherze już. I powiem wam same plusy. No kurwa, żadnego błędu nie znalazłem jeszcze. Mi się podoba. Piczuś glancuś. Normalnie. Uzyskaj pomoc, no i dyskutuj. Co dyskutowanie to nie wiem. Raczej bym nie dyskutował. Lista zmian w Alpha Client V dwanaście. Mam właśnie V dwanaście, V zero dwanaście. I opis patchu. Tego mi brakowało chyba najbardziej. Mianowicie w tamtym launcherze można było kliknąć, ale otwierało nam to przeglądarkę. A tutaj mamy w launcherze możliwość zobaczenia sobie, jakie są kurwa zmiany. E, wiem, że no w sumie no, to kliknąć w przeglądarkę to można sobie i tak dalej, ale to wygląda tak ładniej i w ogóle pięknie to jest, tego mi brakowało. No i mamy wszelkie informacje na temat, na temat ostatniego patchu, tutaj mamy też spis treści i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy na profil, tu mnie rozjebało. Tak to wygląda i nie mam pojęcia, dlaczego tu jest grubas Gragas. <clears throat> Jak ostatnio nawet nim nie grałem. No ale jest, tak czy siak, mniejsza. Tutaj mamy oczywiście te nasze lajki, ja to tak nazywam, czyli no przyjaciel, pomocna dłoń, społecznik i honorowy przeciwnik. Tutaj mamy ponowny wybór Arama, to jakby to nazwać, rol, coś w tym stylu, że po prostu możemy zmienić postać na Aramie. Tutaj mamy pierwsza wygrana dnia i piszę wam to tylko i wyłącznie w godzinach. Jeżeli macie dostępną wygraną, będzie pisało coś w stylu, że za wygrany mecz dostaniesz tysiąc pięćset P Z. Coś w tym stylu będzie, będzie pisało. Dopalaczy, których nie posiadam. Punkty mastery i najbardziej wyekspione postacie. No i oczywiście nasza dywizja. Nasza dywizja. No jak widzicie, srebro pięć, tu wam powiem, że sam go nie wbiłem. Z tego względu, że byłem w brązie, a niedługo koniec sezonu, nie chciałem dostać gównianego profilowego tylko, więc po prostu poprosiłem kolegę, żeby mi wbił tego silvera.
Kolega miły wbił, za co mu dziękuję, już dziękowałem. Ehm, najpewniej dałbym radę sam wyjść z brązu, tylko że to by trwało w chuj długo, szczegółowo, że ostatnio rzadko gram w LoLa, w sensie nie gram tyle, ile grałem zawsze, tylko gram mniej. Dobra, przejdźmy dalej, bez zbędnego pierdolenia wchodzimy w historię gier, które też jest bardzo fajnie, fajnie to wygląda i tak dalej. Nie mamy nie, nie ma rzeczy, której by mi się nie podobała w tym launcherze, tak powiem. No tutaj mamy ostatnią historię gier. Na to lepiej nie patrzeć, bo to było dno totalne. Możemy sobie scrollować. E, tutaj mamy ostatnio używanych bohaterów podanych w procentach. I tutaj mamy mm, ostatnie aktywności, czyli w ilu procentach graliśmy, jakimi e, trybami postaci, rodzajami postaci. No w moim przypadku jest to dwadzieścia pięć gier wojownikiem, dwadzieścia pięć procent gier, zero procent tankami, tutaj jest piętnaście procent magami, dwadzieścia procent zabójcami, dziesięć procent czym kurwa? Wsparciem i trzydzieści procent strzelcami. Tak to wygląda. Jest to bardzo fajne, bo jest to bardzo przyjemne, ta opcja jest naprawdę bardzo fajna. Ta zresztą też w sumie nie będę narzekał. No i przechodzimy do rankingowa, czyli wszelkie informacje o naszym rankedzie, o naszej dywizji. Czyli które mamy miejsce, ile mamy punktów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj są najczęściej grywane postacie, które grałem na rankedach. I grał nimi chyba też kolega nawet. Po najechaniu oczywiście mamy pokazane, ile gier nią, daną postacią rozegraliśmy, ile daną postacią wygraliśmy procent z tych gier. No czyli jak jest sześć gier, no to pięćdziesiąt procent wygranych, no to trzy gry przejebałem. E, tak to wygląda. Tutaj mamy oczywiście nasz, naszą dywizję. Tier piąty. Nie wiem, czy to się tak wcześniej nazywało, nie pamiętam. Aczkolwiek tu piszę tier. E, miejsce mam, jak widzicie, trzydzieste siódme. Chujowo, wiem. E, nie wiem, co to jest ta strzałka niebieska i trzynaście, nie mam żadnego pojęcia. Tu są punkty, których nie mam. I tu jest oczywiście... co to jest? Wygrane. A może będzie pisać, co to jest? Nie, nie piszę. Chuj wie. Mniejsza. E, możemy oczywiście poruszać się pomiędzy dywizjami. Dywizjami, tierami. E, od piątego do pierwszego, ale nie możemy zmienić na brąz, żeby sobie zobaczyć, kto tam jest w jakiej e, randze, na jakim miejscu, ani na inne. Może tylko w tym, którym jesteśmy, możemy sobie oglądać. Tutaj mamy oczywiście te, to co było na, we wcześniejszym launcherze, czyli no najlepsi gracze, najlepsza drużyna trzy versus trzy, najlepsza drużyna pięć versus pięć i tak dalej. Kluby, czyli te drużyny, nie ma do tego dostępu na razie bynajmniej, więc nie pokażę. Kolekcja, czyli nasz, no, coś w stylu bohaterowie, runy, specjalizacje, czary, nie wiem, co to może być. Dalsza część profilu.
No jesteśmy w bohaterowie i tutaj mamy sumę naszych punktów masterii. Jak widzicie, mam ich sporo. Nie jest to za dużo, ale sporo jednak jest. Troszkę jednak jest. No i co? No i mamy wyszukiwanie, wybieranie bohaterów, czyli posiadani bohaterowie, bohaterowie, których nie posiadamy, dostępni bohaterowie, rotacja darmowych bohaterów, e, role. Nie pamiętam, czy to było, aczkolwiek są role, no, czyli zabójca, wojownik. I coś, co bardzo mnie ucieszyło, mianowicie możliwość ustawienia tych bohaterów, czempionów, alfabetycznie, masteriami i ostatnio granymi. E, dlaczego mnie to cieszy? Ponieważ jak widzicie mam e, postacie tylko i wyłącznie na piąty level wyekspione. Mógłbym wyżej, aczkolwiek esencja nie jest za darmo. Trzeba trochę się napocić, żeby ją e, dostać. Mm, a ekspię sobie postacie po prostu na piąty. Wszystkie postacie mam zamiar wyekspić na piąte, jakie posiadam. No i żeby na przykład doekspić jakąś postać, której najmniej brakuje do piątego levela, no po prostu musiałem patrzeć na czwarte levele i jeździć, kurwa, myszką i patrzeć, ile brakuje, prawda? No trochę to było czasochłonne. Teraz klikam Masteria i widzę Veigar. Bardzo mało mu brakuje. Później jest Nidalka, też jej mało brakuje. Później jest Teemo, którego kurwa chyba nawet nie wyekspię. Nie wiem, czy on ma czwarty level. U mnie pewnie koleżanka jak grała na koncie, to grała nim. Dobra, mniejsza. Runy, które też pięknie wyglądają. Tak się prezentują zajebiście. E, tu możemy oczywiście zresetować e, daną stronę z runami, czyli na przykład tą. Tutaj mamy statystyki, po najechaniu widzimy, e, co one nam e, dają. Wiem, że może, wiem, że mam chujowe runy na A D carry, ale e, takich używam. Później najpewniej będę zmieniał, aczkolwiek na razie nie mam pieniędzy, bo zbieram aktualnie na postać. Więc e, na razie tych run nie zmienię. A ja byłem takim, takie, bo jestem kurwa głupi. Więc takie runy sobie dałem. Mm, fajne jest ten właśnie mm, wyglądy tych run, takie projektowe, typu te skiny projekt z serii projekt. E, no i oczywiście na każdym, e, na każdej runie mamy e, znaczek, który coś oznacza. Klepsydra, no skrócon, skrócenie czasu odnowy, to chyba logiczne. Albo zatrzymanie się w czasie, ale nie ma takiej runy, więc, więc e, to musi być e, to musi być właśnie cooldown. Tutaj mamy stronki z runami, bieda w kraju, dwie stronki tylko. Tutaj możemy zmienić nazwę, tutaj możemy filtrować, filtrować, no filtrować runy. No to możemy wyszukać danej runy, prawda? Tutaj możemy zapisać. No i w sumie to tyle. Specjalizacje, które też pięknie wyglądają. Osobiście mnie bardzo się podobają. Prezentują się tak.
No i oczywiście już spieszę z tłumaczeniem. Mianowicie tak, tutaj resetujemy wszystko to, co tutaj mamy. Tutaj usuwamy daną stronę z runami, ze specjalizacjami, a tymi zypcykami możemy usunąć te punkty, które są tutaj dane. Prawda? Nie musimy, bo mogę tak przykładać, nie ma tu problemu, aczkolwiek jeżeli jednak ktoś, yy, ktoś chce, prawda, to sobie może tak ustawić. Ehm, to mówiłem, tak, tutaj mamy zmianę nazwy oczywiście, czyli zamiast Nidalka mogę sobie wpisać e, Blender na przykład. No i tutaj w kliknięciu mamy wszystkie nasze specjalizacje. Jak widzicie, mam max dwadzieścia na dwadzieścia. No i nie mogę niestety dodać nowej strony. Jeżeli byście chcieli dodać nową stronę, to właśnie tutaj. Tutaj się właśnie dodaje nową stronę. Czary. Teraz muszę zamknąć ryj. Dobra, czemu zamknąłem ryj? Bo nie jestem pewien, jak to jest głośno słychane na nagraniu, a nie chciałem, żeby mnie coś e, przygłuszało. Mianowicie tutaj mamy właśnie filmiki króciutkie, jak dany e, spell, czar wygląda. Jak ktoś nie wie, to tak wygląda flash. Tutaj mamy oczywiście opis. No i tutaj możemy ponownie to odtworzyć. Niestety nie da się tego zastopować. Łupy, czyli warsztat Hextech nasz. Zmienił się wyglądem na zajebisty wygląd. Tutaj mam oczywiście esencję, gemstone, czy jak się nazywa, rzadkie klejnoty, klucze, no i skrzyneczki, prawda? Jak widzicie, jednego klucza mi brakuje, najpewniej dzisiaj dostanę. Jak nie, to się wkurwię. No i w sumie to tyle, no tutaj są te kategorie różne, jak to było w tamtym warsztacie. To oczywiście możemy kupić skrzyneczkę. No i co, przejdźmy do sklepu. Ostatniej zakładki. Kurwa, nie klikaj, ta myszka mnie wkurwia. No i sklep zmienił się tylko i wyłącznie wyglądem. Tylko i wyłącznie wyglądem się zmienił. Jest ładniejszy na pewno. Dużo ładniejszy. W sumie to tyle. Nic się nie zmieniło. Na każdej kategorii jest wszystko to samo, tylko wygląd jest zmieniony na właśnie taki ładniejszy. Więc tego pokazywać nie muszę. Po kupieniu, po kliknięciu w kup R P mamy takie oto wyglądające R P ki. No i tak to wygląda mniej więcej, też pięknie. Jak widzicie, tutaj R P wygląda tak jak wcześniej, aczkolwiek w sklepie i kupując z R P to jest takie, takie coś pokazane, więc nie wiem w sumie od czego to zależy.
Ale mniejsza. Naciśnijmy ten zajebisty przycisk, który fajnie się mieni. Więc klik-, klikamy. Tu doznałem szoku, od razu wam mówię, ponieważ wygląda to bardzo, bardzo pięknie i jest to ładnie zrobione. Niektórzy z was mogą powiedzieć, kurwa, co, jak, jak mam się tu odnaleźć. Nie jest to trudne, przyzwy-, powiem wam, że ogarnąłem sobie to już po jednym, jednej grze, już wiedziałem co, jak, gdzie, więc nie jest to trudne. Tutaj mamy oczywiście informacje, czyli zwykła gra w ciemno, Summoner's Rift, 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 jeden chuj, pięć na pięć. No i jak najdziemy na to, to dostajemy informację, co możemy dostać za tą grę, czyli punkty zasług, punkty doświadczenia, punkty mastery. Logiczne. Tutaj mamy czat, jeżeli kogoś zaprosimy, to będziemy mogli z nim pisać. Tutaj mamy y, oczywiście ludzi, którzy są z nami. My jesteśmy zawsze na środku. A tak nie hustujemy. Mm, tutaj mamy proponowani, możemy ich zaprosić do gry. Tutaj mamy zaproszonych. Coś się tu pojawiło. Mamy zaproszonych. Mm, aktualnie nikogo nie zaprosiłem, więc tutaj nikogo nie mam. No i jeszcze tutaj możemy zaprosić oraz klikając prawym przyciskiem myszy i zaproś do gry. Więc tak też możemy zrobić. Mm, no i co? Chcemy powiedzmy pograć na botach, no to klikamy zmień tryb gry. Tak to wygląda. Tutaj mamy P V P razem przeciw C, C Mademoiselle, <clears throat> razem przeciwko botom. E, no i mamy Summoner's Rift, wybór w ciemno, wybór draft, rankingowy draft, e, Twisted Treeline, e, które się zmienia też tło i A, które też zmienia tło. Po przejściu razem przeciw C mamy to samo tło co na Summoner's Rift i mamy wybór botów, prawda, poziom ich trudności. Weźmiemy sobie to, potwierdź, no i jest, prawda. E, ogólnie ładowanie do gry, ani w środku w grze nic się nie zmieniło, to jest logiczne, bo to jest tylko launcher, a nie gra, więc też wam pokażę to, co się po prostu pozmieniało. E, a chwileczkę, zanulujmy sobie to. Nie pokazałem opcji, bo jest też więcej opcji, nie jest ich w chuj, ale jest troszkę więcej. Więc tutaj mamy główne opcje, powiadomienia, czat i znajomi, dźwięk, lista zablokowanych znajomych, oczywiście, no i about, czy jak to się tam czyta, mniejsza. No dobra, zacznijmy grę. Jak już wcześniej zauważyć, tak coś pojawia.
Odlicza nam e, czas szukania gry, przewidywalny czas jest. E, potem możemy ogarnąć, na jakiej mapie gramy, no i oczywiście krzyżyk banowania. E, ważną rzeczą, którą poprawili moim zdaniem, jest to, że wcześniej, jeżeli byliście na przykład w sklepie, a byliście w kolejce, e, znaleziono grę, e, ktoś nie zaakceptował, wyjebywało was na stronę główną. E, tu tak nie jest, przejdę do sklepu, może akurat e, ktoś nie zaakceptuje. Tak wygląda akceptowanie, które jest zajebiście piękne. Mamy oczywiście opcję przyjmij lub odrzuć, no oczywiście przyjmiemy. No, nie zaakceptowali. No i jestem w sklepie. Weszłem do sklepu, wszedłem do sklepu i jestem w sklepie. Nie wywaliło mnie na stronę główną, więc to też jest fajne, bo wiem, że nieraz to denerwowało, przynajmniej mnie i moich kolegów, jeżeli szukali po prostu czegoś fajnego w sklepie, a nagle ktoś nie przyjął i wyjebało ich na stronę główną. A na tamtym launcherze jeszcze był problem z ładowaniem się sklepu nieraz, więc to wkurwiało. Bang! Jak to zajebiście wygląda. Już omawiam, tylko zajść jakąś linię, której jeszcze nie zajęli. Mid, A D carry, top chyba zajęty. Kurwa, nie spełnij jebanej debilu, pierdolony kurwa. A moja stara wali ci w mordę. Top, A D carry, mid, no to kurwa ja idę jungle. Nawet nie jestem pewien, czy ktoś był na tej jungli, ale mam to w dupie. No i tutaj mamy wybór naszych postaci. Tutaj mamy jeszcze podziałkę na te postacie, więc też jest spoko. Ja sobie pójdę Nidalką. Jak widzicie, mamy taki, takie tło. Po kliknięciu to tło się zmienia na danego czempa. Tak, po kliknięciu tło się zmienia na danego czempa. To sobie możemy już zatwierdzić w sumie.
Będą bać się dzikości.
Trochę się ten dźwięk spóźnił, mniejsza. No i oczywiście mamy zmianę, prawda? Totemów. Bang, tak to fajnie się nawija. Tak samo to się tak fajnie zmienia. Tutaj mam jeszcze opisy, tego nie było wcześniej. Bang. No i co? No i runki. Niestety teraz będę musiał zrobić cięcie, ponieważ w środku ładowania ani gra w środku się nie zmieniła, więc wrócę do was po prostu po skończonej grze. Także cięcie. No i witam was po tym y, dla was sekundowym, sekundowej przerwie dla mnie, jak widzicie, czterdziestotrzyminutowej kurwa męczarni. Mm, tak wygląda to E, po skończonej grze pasek, ile dostaliśmy, e, P Z-y, za co dostaliśmy, gdy najedziemy, prawda? E, statystyki, złoto, jak widzicie, w chuj lamiłem, ale mam takie staty tylko i wyłącznie przez e, tego otóż pana, który takie staty osiągnął bodajże piętnastej albo dwudziestej minucie gry. No i kurwa, jak na przykład jungler, spotkałem się z nim, to już był mój koniec, jak nie miałem flesza. Więc e, tak to wyglądało. No i tutaj mamy napis, piękny napis wygrana. E, tu mamy jaki tryb graliśmy, ile trwało i bonus za pierwszą wygraną dnia, kiedy jest dostępny. On jest za każdą, za każdą co, co rundę, czy na ramie, czy gdziekolwiek indziej, ten bonus właśnie tutaj jest ten timer taki. E, jeżeli chcemy zrekrutować, zalajkować, to najeżdżamy, ale to już chyba mówiłem. Tutaj mamy oczywiście czat. E, zaawansowane. Szczegóły, no to to są te statystyki, wykresy. Proszę. Nie pamiętam jak to, jak statystyki wyglądały wcześniej. Wiem, że się zmieniły, ale nie pamiętam dokładnie jak wyglądały, co w nich było. Bo zazwyczaj patrzę po prostu na wykres, który wygląda następująco. Ja nawet nie zdążyłem za bardzo obrażeń za, zadać przeciwnikom, kurwa, bo umierałem co chwilę. E, tak, tak bywa, wiadomo. E, co ciekawe, nie wiem czy to było wcześniej, ale są totemy. Umieszczanie totemów, zniszczone totemy i zakupione totemy. Więc też mnie to ciekawi. Dobra, tak to wygląda. Cały ten launcher. Jak dla mnie jest piękny po prostu. To jest jak dla mnie czysta zajebistość. Eee, co by tu jeszcze powiedzieć? No w sumie tyle. Napiszcie w komentarzach, jak dla was jest ten launcher. Czy lepszy jest ten, czy tamten stary i, i tak dalej. No i w sumie to na tyle w tym odcinku. Także do następnego odcinka. Na razie.